Cześć, witaj. O, dobra, cześć widzowie, <clears throat> witajcie. Odcinek to z Cat Goes Fishing. Tak, widzicie, Cat Goes Fishing. Tylko że to jest starsza wersja, bo gram ogólnie w giery Prem z Afriko. Po prostu nie chcę marnować kasy, ale możecie się spodziewać może kiedyś. A może sprzedać, dobro. No. Może kiedyś tam kupię tą grę, ale też no możecie się spodziewać, ale to możecie serii, ale to nie wiem, tak za parę miesięcy, tak nie wiem, za 2 miesiące to będzie taki specjal, nie wiem, jak to nazwać. Po prostu z sztyletem zaczniemy nagrywać Garry's Moda. No. Po prostu będziemy nagrywać Garry's Mody, bo to może być dobrą serią i myślimy, że wam się może spodobać taka seria. Więc może będziecie mogli się spodziewać tak za 2-3 miesiące. Pewnie Sztylet będzie nagrywał tak za miesiąc, bo on pewnie sobie kupi. <clears throat> Ja nie wiem. Ja chyba kupię tak za 2 miesiące raczej. Po prostu niedawno kupiłem Bloons TD 6. No, ale tak co chwilę nie mogę takich gier co chwilę kupywać, bo to nieoszczędność pieniędzy, a ogólnie nie mam nawet pieniędzy na to. <clears throat> Dobra, mamy lepszą wędkę i jest... Dobra. Dobra, dzięki, że podgryzłeś, bo ciebie akurat złowię. Dobrze, że mnie podgryzłeś, bo nie będzie mi się rwała. No. To dobrze. A, upgrade, pyk, daj mi tylko. Aha, pieniędzy. Więcej mam. Dobra, tam tupie. Okej, mamy już Starfisha. Sobie go sprzedamy. Pierwszy odcinek z Cat Goes Fishing będzie taki, wiecie, początkowy. No. <clears throat> Znaczy tą grę tak trochę grałem. <laughs> Trochę. <laughs> Ale po prostu mam nagrywać z tego serię. No to oczywiście dla was. I będzie taka, no, wiecie, seryjka od nowa. <clears throat> <clears throat> No i ogólnie będzie z tej gry seria, bo zobaczcie, to jest gra o kotku, który jest. Ta gra jest bardzo przyjemna. <clears throat> Tak, bardzo. Bardzo. Znaczy nie cieszę się za bardzo z tego, że zaczynam z tego serię, bo <clears throat> pewnie jak się <clears throat> mocno rozwiniemy z tą grą, to będzie przesranie, bo będę musiał kiedyś walonego smoka złowić. No i to będzie przesrane bardzo. I dobra. Trzy cuttlefisze muszę złowić, tylko że one tam daleko pływają. Prawie byś mi się kurwa zerwał musztard. Ale to jebać. Też. Spróbuję złowić tą wielką. Spierdalaj musztard. Dobra, to jest niemożliwe. Znaczy z taką wędką. Znaczy może by się udało, ale to bym musiał ten bombę odblokować. No czy rakiety. Tak. Co? Jebać to. Jebać tą grę. A, on był dużo warty, dobra, jebać. Pyk. Jeszcze tylko dwa. Dobra. Dobra, super, ty jesteś dużo warty. Nie rwij się tak, bo ci dam. Dobra. Kurna, za chwilę cię ktoś kurwa podgryzie. To będziesz się cieszył. Będziesz się kurwa cieszył z popełnienia samobójstwa jebanego. Uff. To tutaj, dobra. No to ja o tym wiedziałem. A tego nigdy nie zauważyłem, gdy grałem w jebane Cat Goes Fishing. Dobra. <clears throat> I wracamy do tematu z smokiem. Czemu nienawidzę? Za bardzo dojść po prostu. Pewnie gdy dojdziemy do smoka, złowimy wszystkie ryby oprócz smoka, to koniec tej serii. Tak! Będzie koniec tej serii, albo zaczniemy grę od tego łatwiejszego trybu, nie wiem, jak będziecie chcieli. Ale ogólnie przesrane. Powiem, że jest przesrane kompletnie. Chodzi mi o tego smoka. Nie wiem, wiem jak go złowić, potrzeba tego jajca z jaskini, ale ogólnie kurna. Jak go wziąć, żeby on za tobą kurwa leciał? Z tą waloną wędką, żeby leciał, żeby można było go zabrać do tej jaskini. No to jest niemożliwe. Jak on jest tak daleko, gdzie nawet tam, nawet gdzie nie zarzucę tej walonej wędką. Albo że mam, nie wiem, zły upgrade, dobra. Cuttlefish debilu! Popełniłeś samobójstwo i taska nie zaliczę, wali się. Okej. Ona jeszcze wróci, ja zagęguję. Za kompletne nic. A to ciebie zarzucę. Jem musztarda.
Nie rwij się. Nowy quest. Gramper, dobra. Gramper był tam nawet trochę daleko. A spróbuję się złowić jego. A w ogóle dobra. Kurde, tego też nie. Nie, Cuttlefish, wypierdalaj. Gramper, chodź tu, gram. O ty chuju jebany! A, jeszcze mi się zerwie, taka mała rybka. Totalnie by był wstyd. A czy tego chcemy? No to kurwa nie. A, mogę go sprzedać. Chuj. A one są nawet dużo warte randrine. Ja, bo 400 zł, no to spoko cena za taką małą rybę. No, dzięki temu to można szybko te 10 tysięcy zrobić na lepszą wędkę. W tym odcinku spróbujemy złowić cowfisha, czyli tego pomarańczowego, który był tam na dole, tą wielką rybę. No ten odcinek będzie nawet długi bardzo. No to tak z 20 minut będzie trwało, ale z montażem no to 30. Ja będę miał, powiedział, musiał kurwa cięcia robić, ale nie wiem, dajcie mi jakieś aplikacje, gdzie mogę najlepiej montażować, bo ja nie wiem. Kompletnie nie wiem. Tak, dobra, już wiem, jak złowić go. Ale najpierw muszę odblokować bomby i fajerwerki, no bo znaczy, i rakiety, bo to jest jedna z najpotrzebniejszych rzeczy. O, dawaj musztardo. Musztardo. Dawaj musztarda. Jest! I łowimy cowfisha. Cowfish. O, odblokowane. Dobra. Cowfish to jakby co to jest ten. Dobra. Z rekinem w ogóle będzie można łatwo go złowić. Moim zdaniem. Dobra, zrobię sobie tak. Do rekina nie chcę iść jak na razie. Czy z taką wędką to mógłbym zajść, ale czy tego chcę, to nie. Dobra, targałem się, wiem, jesteś mega dużo wartą rybą, ale ciężko ciebie złowić! Jeszcze mi się zerwał! Ja pierdolę, jebany gram, mam akurat do niego taska. Walić tą grę. Tak gram przyjemnym kotkiem ci kurę krew się leje. Mordercza gra. Słuchajcie siebie najlepiej! Czy wy chcecie z takiej jebanej gry serię? No ja się z tą grą mega męczę, nie wiem, jakieś jebane małe rybki mi się zrywają. No zobacz, jakie to głupie. Cowfisha nie potrafię złowić. Znaczy z taką wędką, no to okej, To nawet łatwo go złowić! Musztardo! Z takiego wielkiego dystansu przecież nie. Mi odgryzła się rybkę, gdzie krab się podała. Znaczy kepucz. I szmato, musztardzie. Miałeś taki kurwa zasięg. Nie okłamuj mnie, bo wszystko. Pierdol się. Pierdol się, musztardo. Pierdol się na ryj. Pierdol się na ryj. Tak, to chciałem powiedzieć. O chuja. Właśnie, ten Gramp tam kampi, którego chciałbym złowić, ale za chwilę on tam kurwa zniknie stamtąd i to jest przesrane. Jaka ta gra ma plusy i szusy i minusy. O, a gdy on sięgnie, już taki kurwa malutki, kurwa. Znaczy nie malutki. Dobra, znowu mi się zerwał teraz. O, zróbmy sobie tak. Celny. On będzie mi 600 zł kosztować. Nie wiem, czy do niego Gofisza. Ale gorsze będzie, jak mi go wysadzi, no właśnie. Nie wiem, czy tak lubię w tej grze. Ha, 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 ale się jebany. O, gram. Skąd ty się kurwa wziąłeś? Co? Dobra! Ja pewnie wisi tak, bo za niedługo ciebie na rekina wezmę. Będzie rekin złapany. Znaczy pewnie w następnym odcinku rekina będziecie mieli. 800 dolków. Lecimy po Gofisza. Może to kupiec zrobić. Ale wiecie. O, wyjebałem Gofisza. No. Wiecie, jak ja tą grę kocham? Straciłem tak dużo jebanych dolarków. Wyjebałem w kosmos Gofisza. Ja pierdolę, nie chcę już tego Bajduła. Nie no. Ta gra jest przesrana, taki słodki kotek. A tak naprawdę to kurna zjada ludzi. Albo ich przerabia na sushi. Nienawidzę musztardów w tej grze! Chciałem powiedzieć, że ich kocham. Takie, kurwa, taka milutka gra. Kocham, kocham, kocham. A tutaj kepucz się leje. Jeszcze, tak bardzo tą grę kocham. Musztarda mi się zerwała.
Znowu wysadzę krowice w kosmos. Chcę jebać tą grę. Dawaj. O, dobra! 7 tysięcy warta nie idź do Terdiana. Jebana kurwa. Teraz 5 tysięcy za nią dostanę. Ale dobra, przynajmniej na plusie albo 4. No to już mniej. Pamiętam, że była 7 tysięcy. O! Skamu! Normalnie bym grała skamowało. Nienawidzę tej gry. Biedny kotek, który łowi ryby. A przynajmniej będzie lepszy. Czy ta gra jest miła, że ten Ralfie, który kółeczka robi. A go nie złapię. Zobaczcie. O! Jak mi się zerwie, to jest Angry Games czarna. To już chciała, że mnie odpoczynę. Pyk. No i właśnie nie spróbujemy. Ale spróbujemy Gawkera złowić. Dawaj, Gawker, Gawker. O, mamy czapkę. Tak. 4500, zajebiście. Mamy ciapunie. I ta. Ta czapka mi się na gówno przyda. Ogólnie. Nie mam, mówię. Nie mam łódki. <laughs> Sprzedajemy sobie ją. Ale będziemy mieli ją tu. Tylko że jest droższa. Ale to nieważne, czy to ważne. No raczej kurwa tak. Dobra, spróbujemy odblokować huge hooka, żeby złowić walonego rekinka. Ale najpierw potrzebujemy może wędki za 10 koła, nie wiem. Tak, wcześniej się tak rwaliście do tej wędki, a teraz o. Bo mam questa, no to sobie podeszli. O, mamy lepszą wędkę. Jeb. Ło! Płynnie się nią zarzuca. Głębiej, znaczy jak dalej, dalej się rzuca też. Jak dalej, no to głębiej. Oczywiste. To jest upgrade, ale on to za 50 tysięcy będzie na chyba najlepszej wędce lub prawie najlepszej, tak. No. Że będziemy, zobaczcie, bo tak nam się wędka głębiej nie zanurza, a tak to będzie z tym upgrade'em. I będziemy mogli na same głębiny iść. A, też koło mała, tam na samym dole tutaj, na spawnu, są kejwiny, które są warte 60 tysięcy. Taki jeden jest normalny. I ogólnie skąd wiem? Bo na innym koncie to testowałem. Ogólnie oglądałem dużo kiedyś Cat Goes Fishing, już za bardzo nie. Aha, przecież Kasę na... Dobra, nieważne. Huge Hook w ogóle kosztuje 5000, no to dupa będzie przesrany, będę musiał... Dwa targeony najlepiej złowię, uzbieram 15 tysięcy. Ale też mogę za pierwszym razem złowić tego jebanego rekina. Okej, no i proszę, nie zrywaj mi. No i widzicie, dlaczego tej gry nie lubię. Jak wy chcecie z tego serię, bijecie tam dwie łapki w górę lub jedną nawet, to ja mam to w dupie i kontynuuję serię niestety. Widzowie, jak wy możecie taką grę lubić? Zobaczcie, jak się zwalone musztardą rwią. Rwą, kurwa. No, no, mi się płakać chce. Dawaj musztard, debilu. A teraz pierdalamy kombiny. Uuu. No właśnie. Halina, tylko nie ty. Dawaj. Nie dziabaj Georgian, on jest warty 4 nawet tysiące. O ty kurno. Teraz on warty jest 1000 ileś. To był warty 3 koła. No ten film. Ja pierdolę, jestem zjebem totalnym. Widzicie, jak ja tej gry nie lubię. Po co ja ją mam, co? Sam nie wiem! No. Ryba to mi się na esie i zerwie. Ale jednak się nie zerwie. Dobra, chodź. Ha, strolowałem was. Nuby. O, super, chodź. Wiem, że nie chcesz, wiedziałem. Kampił jebany katar. No chodź. Mam spadaj. Link liście ci z chuja oderwę. Dobra. Ja mam kanał Family Friendly. Bardzo. Kurwa, słuchajcie się mnie. Ja wam mówię totalne prawdy. Znaczy, wiecie, zawsze się mnie słuchajcie, ja jestem najmądrzejszym człowiekiem na świecie. Nie oglądajcie tam jakiś, nie wiem, kurna, Mandzio. Znaczy, <laughs> słyszałem, że Mandzio chyba miał najpopularniejszą serię parę lat temu z tej gry. Nawet go oglądałem czasem, ale to on był w tej gry noobem. Ja jestem better. Znaczy, jestem lepszy, tak. Bo on nie wiedział nawet, jak złowić supera albo musztarda. Znaczy, dobra, on smoka złowił, a ja nie, no i co z tego? Ale to nieważne.
No. Czy o to w życiu chodzi? Nie. No spierdalaj. Pamiętajcie, żeby przy tym odcinku zakrywać kurwa uszy co jakiś czas. Nie polecam tego oglądać w słuchawkach tego filmiku. No. Wam uszy wybuchną. Tak, kurwa. No i to Gramber chcesz? Gawker, gawker, gawker. Aha. Ale debil. Nienawidzę gawkera. Lubię cię, przynajmniej właśnie chcesz. No i spieprzę gdzieś. Dobra, dawaj. Okej, mamy kałfisza. O, miniaturka. Chwila. Cyk, miniaturkę robię. Chwila. Zrobiło się? Chyba! Nie wiem. Sprzedajemy i zajebiście, lecimy na rekina, bo jeszcze w ogóle nie widzieliśmy go. A chcemy go zobaczyć. Ogólnie też chcemy go złowić. Dawaj. No i lecimy po rekinka. Rekinek. Ty kurwa. Georgian może. Georgian ogólnie się... Halina, wypierdalaj. Georgian mega mocno się rwie, więc go nie chcemy. No, Gałfish kolejny. <laughs> Dwa gałfisze w jednym odcinku, znaczy dla tych lepszych osób. To by było takie easy peasy. Ale dla mnie to jest wielki zaszczyt. Wiecie? Dobra, ja jestem Love i Cox. I graczem Glove. I ja wam to mówię. <clears throat> Walić tą grę. No i co oni spieprzają? Tylko 2 HP dajcie. Halina, dobra, chodź. Bardzo 450 ty. Ona jest moją na pewno nie ulubioną rybą w grze. Nie lubię Galiny. Dlaczego? Po prostu nie lubię. Ściszmy sobie tą grę, bo głośno jest chuj. 901, dobra, bo nie sprawdzałem ceny. Ceny, tak, ceny nie sprawdzałem. A, powiem od razu.
Ty gram! Co ty jesteś chyba muszką? A dobra, czyli stamtąd nie mogę złowić, bo jak ja coś złowię, to Gramper ją zaatakuje i dziabnie i będzie dupa z tą rybą. Wiecie, jak to jest. Gramper mamy, o widzicie? Ma taki wielki zasięg. Najpierw on musi się rozpędzić, najpierw tak wolno leci, ale tylko tak na pół sekundy się już rozpędza. No i wtedy masz już przejebane totalnie. On ci zeżre rodzinę. No wszystko cię zepsuje. Nawet całą przyjemność z tej gry. Nie wiem, jak to jest przesranie, że nie mogę nawet do rekina dojść. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, tam był rekin. Widzieliście taki ogon? Był. Seraf, nienawidzę go. O, zobaczcie, on się tak rwie, a jest wart tylko 3500. To jest chore. Zobaczcie, jak on się rwie. Ja chciałem rekina, ale dobra, Seraf, chodź już. Dobra, 3400 spoko. White Guard. No i nie ma, ale jest scouting. Diving Lure to ja sobie dwa. No i mam takie coś. Mam takie pióro. Co wiem, dzięki rekinowi to on tylko taką rybę nam przemieni na dużego baita, to jest przyjaciel. Dobra, dziabnij sobie go, bo się rwie. Dzięki. Dobra, i lecimy złowić rekinka. Znaczy, nie złowić, ale się z nim spotkać najpierw. Dwa rądfiny, no to to się zrobi. I spotkamy się z rekinkiem, bo chcemy to zrobić jak najbardziej. Dobra, siu. Dobrze. Dawaj, Gawker. Jesteś mega dużo warty, ale na rekinka to... O! Jest! Zobaczcie. On przemieni go nam na wielką przynętę. I zrobił to. Huge hook. Dzięki któremu możemy go złowić. Dawaj. Lumina. Tak. Lumina jest dużo warta. 11 tysięcy nawet. Ale co wiem, to rekin właśnie nam ją zje. To są minusy w rekinie. Czyli musimy jakąś wielką rybę złowić. A najgorzej będzie z Feliszem. Nie! Dobra, dawaj Lumina. Ale co wiem, to rekin ciebie ugryzie. Znowu. Biedne Luminy. Rekin ich nie lubi. Zobaczcie. Rekin ich totalnie nie lubi. Jaki cham. Mówiłem, że przyjaciel. Przyjaciel, który ci rybki zjada. Zobaczcie! Jaki cham! Idziemy go zjeść. Idziemy go przerobić na indyka. To wam mówię. W tym odcinku go łapiemy. Łapiemy go. O, mi grę zlagowało dziwnie. Serio, ludzie, on mnie już tak wkurza, Że musimy go złapać. Dziabnij sobie, żeby się zrywał. Dziękuję. Nie chcę Haliny. Nie stać mnie na chłop, zajebiście. Sobie trochę kaski farmimy, bo tak. Dobra, za pierwszym razem możemy go złowić, ale jak pójdzie na smętno, nie będziemy już widzieć, to. No. Dobra, chodź, jest super. Ja pierdolę. Jaka ta gra jest dziwna. Słodki kotek łowi ryby. No tak. Jakbyście chcieli, to też może wam zrobić tutorial na Cat Goes Fishing. Za darmo. Ale to jest trochę taka starsza wersja. Okej. Musimy trochę farmić kasę. Zrobimy w tym odcinku może rekina. To wam mówię, że to musi się nam udać. Jak to nam się nie uda, to ta gra nas nie lubi. Będziemy musieli zemstę zrobić na tej grze. Wielką zemstę. Dobra, już mamy kasę, to teraz tylko złowić jakąś rybkę. Dawaj ty. Teraz wystarczy, że złapiemy na przykład musztardę tam na dole. Rekin go ugryzie. Mamy rekina. Dobra, dawaj jakaś rybko. Bo nie chcemy rekina wysadzić dobrze. Gawker! Gawker! Dobra, mamy rekina. Georgian Show. Dobra! Dawaj rekin! Come to me! Come to me! Come to Habibi. Habibi, come to Dubai jednak. Kurde, zobaczcie, jak on się rwie. Wszystkie ryby rozwala. Spokojnie, jestem dobry w tą grę. On mi się nie zerwie. Muszę go złowić. Normalnie będzie miniaturka na odcinek. Dobra, poddał się, widzicie? Rekin! Byliśmy przyjaciółmi, ale to już jest koniec. Przerobię cię na łódkę. Tak. Zanim kupimy po prostu łódkę. Widzicie, widzowie? Ja jestem totalnym noobem w tą grę. Widzimy się w drugim odcinku, gdzie łapiemy tego rekina i robimy zemstę. Z wami był Kebson. To nowa seria, Cat Goes Fishing. Nie chcę tej serii nagrywać, bo będziemy wkurzać, ale widzimy się w następnych odcinkach. Z wami był Kebson. Nara.